Słuchajcie, mam pomysł na ucieczkę z więzienia. A jaki? Wieczorem, jak policjanci pójdą spać, przyjadą moi kumple autem z dźwigiem i z dynamitem. Rozwalą kratę i stąd uciekniemy. A, no widziałem ich kiedyś. Ej, poczekajcie na nas. Oj. Co za macie za pomysły? Co? Ja też się chcę przyłączyć, dobra. I ja też. Ale słuchajcie, nikomu o tym nie mówcie. Dobra. Jak wszyscy policjanci pójdą spać, dobra. to wtedy postaram się zorganizować dobra. ucieczkę. Dobra. Co to za rozmowy? Kłaść się do łóżek, zaraz Ale... nocka. O nie, o nie. Śpioną. Czekaj, sprawdzę. Nie, ja to nie jest... znam. Czekaj, sprawdzę. Sprawdź. Śpią. Wszyscy? Okay. Dobra. Moi kumple niedługo powinni być. Hej, czekamy już od dwóch godzin. Na pewno Twoi kumple po nas przyjadą. Na pewno, nie martw się. Już są w drodze. Mm? O, już są. Hej, chłopaki, tylko zróbcie to po cichu. Nie dosyć się cicho, bo po zębienami i pół. O, dobra, to działaj. Ja nawet czekam. Zróbcie to szybko, za zaraz się obudzą. Jak to jest możliwe? Przecież komendant nas załatwi. Za to mamy po premiach, jak przyjedzie i to zobaczy. Jest da. Co tu się stało? Jak ich pilnowaliście? A spadła mi czapka z wrażenia. Co tutaj się wyprawia? No, panie komendancie, przysnęło nam się trochę. Przysnęło nam się? Teraz do wszystkich jednostek, musimy ich znaleźć. To nie są żarty! Wezwać mi wszystkich policjantów z okolicy! Teraz minę tam. Ten... Jak tam? Namierzyłaś ich? Tak. Udało mi się. Znalazłam chyba dziuple wszystkich złodziejaszków. Naprawdę? Nie, kryjówkę. Kryjówka. Naprawdę? To ruszamy tam. W tamtą wersję i wszystkie jednostki. O. o nie! Słyszymy helikopter. Proszę. Ej, coś też słyszę. No i Sprawdzimy nie teren? Nie, nie przejmujcie się tutaj. Na pewno nas nie namierzą. Tam ja. jest pani. I co, chłoptasie? Myśleliście, że nam uciekniecie? Jesteście otoczeni. O nie! Znów musimy trafić do więzienia. No wszyscy, ale wezwaliśmy wszystkich złodziei.